Dzień dobry. Tak, to nie jest clickbait. Wchodzę na bombę w wieku 19 lat. Długo się nad tym zastanawiałem, czy nagrać taki film, czy pójść w media. I pomyślałem, że czemu kurwa nie spróbować, nie? Jako że się rozwijam w tym, to czemu sam nie mogę tego zacząć? Jeszcze może z tego jeszcze zarabiać kiedyś. Więc postanowiłem, że nagram kontrowersyjny film, który może kiedyś się wybije i będzie super. Także przejdę teraz, czemu wchodzę na bombę. A, zapomniałem dodać, że to jest mój drugi cykl w życiu. Ten, co teraz będzie, będzie najmocniejszy w moim życiu. Przedtem brałem MK677, bardzo dobry środek. Potem po diecie ketogenicznej, jak zszedłem jeszcze z M-ki, po MC wrzuciłem Animal Stacka i potem wbiłem się na redukcję. W tym stylu już nie pamiętam. Na pewno byłem na diecie keto, na MC i potem na Animala wszedłem. Stacka, no to Animal to takie same jak MK, no nie oszukujmy się, to nie jest kreatyna. Masz w sklepach na półkach. No i potem wszedłem na Anavar. 30 mg dziennie, czyli razy 7, 210 mg wychodzi tygodniowo. W wieku 17 lat. Wiem, że Anavar jak Anavar, ale Anavar to jest najlżejszy środek, jaki jest. Może nie wiem, czy to jest jaki jest, ale nie jest to jakiś trenbolon, testosteron, nigdy dupy nie kułem, bo no w takim wieku to odpada, nie? Więc tyle. Wchodzę na bombę, ponieważ chcę zostać zawodowym kulturystą i to jest prosta odpowiedź, no nie ma tutaj żadnych nieścisłości, kłamstw. Po prostu zawodowy kulturysta. I to jest najprostsza odpowiedź, jaką mogę wam dać. Bo gdybym ćwiczył dla siebie, ledwo co bym trzymał dietę, imprezował co tydzień, wpierdalał kebaba, opierdoliłbym se raz na tydzień, nie wiem, batonika proteinowego, napiąłbym się kurwa z 30% tłuszczem, no to nie brałbym, bo teraz jak mam wiedzę o tych sterydach i nawet wchodząc, bo to fajnie się mówi, jak się wejdę na teścia, wejdę na trenbolon, ale jak się poczyta o skutkach, jak się poczyta, jak to się bierze, no to jest inna bajka, nie? Bo chcę zostać zawodowym kulturystą, no to trochę jest strachu. Mi też się tak fajnie zdawało, ale jak zacząłem czytać o tym wszystkim, to dwa światy inne. Także ja podejście do sterydów też mam bardzo wrażliwe i ostrożne, nie? To nie jest kurwa kreatyna i przetreningówka, że cię kurwa spompuje. Tylko to jest bardzo długa historia i droga. Także może teraz przejdę i opowiem o sobie. Może później opowiem o sobie, ale teraz przejdźmy, czemu mówię o tym publicznie. Ponieważ ja nie muszę się z tym kryć. Nie będę się krył, będę mówił, ile biorę, jakie dawki biorę, jakie mam skutki uboczne. Nie będę miał z tym problemu. Jak na przykład owca WK, czy kurwa młody ninja, że już na przykład stalowy szok, który broni ciapcioków, powiedzmy, bo nie będę się wyrażał brzydko, choć mogę. Stalowy szok, stalowy kloc powiedzmy, to niby ćwiczy 10 lat kulturystykę, a 2 lata temu dopiero formę zrobił. Wygląda jak mój kolega, który 5 lat ćwiczy i raz może <laughs> skyra zjadł, nie? Raz na tydzień sobie je. Także stalowy szok to jest w ogóle dziecko, dziecko, nie? Nie dorasta nikomu dopiero. Nawet jakbyście wzięli, nie wiem, kolegę, powiedzmy dziecko, nie wiem, 5-letnie, to myślę, że takie dziecko miałoby większą wiedzę niż on ze swoimi kolegami, nie? Z tym Dawidkiem, który <laughs> pompki nie umie zrobić. I to tyle w sumie. Czemu mówię o tym publicznie? No i też może zacznę wyjaśniać tych wszystkich pseudo-fit influencerów. Ale to jak się rozwinę. Obiecuję wam, że zostanę drugim watachą, który będzie niszczył tych debili z internetu i wyjaśniał, jaka jest prawda. Także teraz przejdźmy do kolejnego rozdziału. Pytacie mnie, co będę brał? Więc odpowiedź jest prosta. Przez 4 miesiące do końca wakacji, przez 4 miesiące będę leciał na Ligandrolze. Teraz będę miał dawkę 10 mg dziennie. W następnym miesiącu zwiększam ją do 20 mg. W trzecim miesiącu dorzucam Winstrol, Stanazol, jak zwał, tak zwał, 10 mg Stanazolu i 20 mg Ligandrolu. I przez kolejne 2 miesiące schodzę z tego i wchodzę na odblok. I będę brał tamoxifen przez chyba 2-3 miesiące. Nie jestem pewien, nie będę wam mówił wszystkiego, żeby was nie skłamać. Więc tak wygląda mój cykl. Nie jest to dużo. Jak ktoś bierze, to wie, że to nie jest, to jest nic, nie? Także co? No nie wiem, co mogę powiedzieć. Przejdźmy do następnego rozdziału. Teraz wam opowiem o mojej sylwetce. Mogę wam teraz pokazać, jak wyglądam bez pompy. Nóg nie pokażę, bo mi się nie chce, nie? Pomyślcie, że nie mam nóg. Że lewituję. Ale sylwetka moja wygląda tak. Bez pompy. Bez pompy jest dobrze. Nie ukrywam, że jest bardzo dobrze. Pod tym względem, że ja nauczony jestem, że środki to jest 5% roboty. Czego o tym mówię? No bo sterydy nic ci nie dadzą. Tak jakbyś w sumie, do czego to porównał? Jakbyś wsiadł do Formuły F1 bez żadnych umiejętności i ktoś by ci kazał wygrać Grand Prixa. To jest to samo, nie? Formuła to jest dodatek, nie? To jest dodatek. Umiejętności się liczą. W tym się liczy dyscyplina, wytrwałość, a nie wpierdalanie olejów, kurwa, od Kazika z piwnicy. Taka jest racja. I I to tyle w sumie. No i teraz o sobie powiem, na końcu. Może nie wiem, czy na końcu, gdzie to wkleję. Pierwszy raz robię taki film, ale mam 19 lat. Myślę, że kurwa, no nie. No nie. Ale tak, mam 19 lat. Mam brodę pełną. Akurat to jest pofarbowana, bo widać. I głos też mam bardzo niski, bo myślę, że to wszystko przez MK i Anavar, który brałem. I taka może być prawda, bo wcześniej miałem wyższy trochę głos, ale teraz mam niższy. I nie ukrywam, że to wszystko przez sterydy mi się głos i broda powiększyła i nie kryję się z tym. I powiecie, że mam tatuaże. No ja, kurwa, ja wiem. Ja wiem, że w wieku 19 lat wygląda to pojebanie, ale sam zacząłem sobie robić, więc tak nie uwierzycie i tak kurwa nie uwierzycie. Może kiedyś wam dowód pokażę. Ale no co, no i nic, no tyle o mnie, no co chcecie wiedzieć, fiuta mam wam pokazać. Tyle z mojej strony. Jak coś będę chciał dograć, to kurwa wstawię na następny rozdział i tyle. Mamy następny rozdział, zarazem ostatni. Mam plany na przyszłość w social media. Jeśli ten film do kogoś dotrze, ktoś zostawi komentarz, zostawi lajka i subskrypcję, to będę dalej nagrywał, czemu nie? Mam w planach na YouTubie wyśmiewać tych pseudonaturali, dawać wam porady jakieś tanio, jak jeść dobrze, co stosować, jaką suplementację, jak ćwiczyć dobrze. No i tyle, nie? 5 lat już ćwiczę, nauczyłem się trochę, dużo planów treningowych kulturystów przerobiłem, Tom Platza, Mike Mentzera, Arnolda Schwarzeneggera i różnych też, nie? Różne kombinacje ćwiczeń, serii, ogólnie przerw. Także ja jestem chętny, żeby to dalej nagrywać. Jeśli wam będzie się to podobać, no to będę dalej to nagrywał. Czemu nie? Że co mogę jeszcze dodać? Pewnie zrobię serię, jak wyśmiewam tych pseudonaturali i <laughs> będzie śmiesznie, nie? Mam pomysły na filmy, więc to są moje plany na przyszłość z YouTube'em i co mogę dodać? Trzymajcie się. Za kilka miesięcy pewnie nagram pełnometrażowy film, jak się czułem na cyklu, jak się moja sylwetka zmieniła, ile ważę. Teraz ważę 90 kg. I to tyle, nie? Także żegnam was, trzymajcie się, wam łapa rośnie, wam dziewczyny przybędą i pieniądze. Żegnam.